Witam Was bardzo serdecznie w 179. odcinku programu Magiczny Ogród. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o moich egzotykach. Wszystkie moje strelicje rosną jak na drożdżach. Niektóre z nich wymagają już przesadzenia. Zrobię to w najbliższym czasie. Chyba zaczynają już czuć wiosnę, bo systematycznie wypuszczają nowe listki. Cyprysikowi lekko podsychają pędy, ale w warunkach domowych, gdzie jest suche powietrze, jest to normalne. Poza tym dobrze się trzyma. Palma bismarcka wypuszcza już piąty liść i rośnie coraz szybciej. Może w swoim życiu doczekam się właściwego liścia dla niej. Obie Waszyngtonie też już się pobudziły do wzrostu i wypuszczają kolejne liście. Je chyba też będę musiał przesadzić, bo korzonki już wychodzą dołem doniczki. Cykas na razie śpi. W maju trafi na pewno do ogrodu, w donicy. Na razie nie mam z nim żadnych problemów. Z tegorocznych wysiewów jak na razie mam tylko kilka granatów. Eukaliptusy skiełkowały, ale takie marne, że chyba nic z tego nie będzie, a na resztę jeszcze czekam.